Angielskie Espresso przedstawia Away End, casualową kolekcję nawiązującą do brytyjskiej kultury stadionowej. Sprawdź już teraz w naszym sklepie internetowym.
Siemano, witam Was w dylematach przed kolejką numer 35. Generalnie wydaje się, że będzie to bardzo szybki odcinek, powodów jest kilka. Po pierwsze, deadline jest już dzisiaj, deadline jest o godzinie 19:30, o 18:00 startuje Deadline Live, więc tam odpowiem szerzej na wszelkie dylematy, które możemy mieć. Tutaj typowo myślę 10-15 minut takiej szybkiej pogadanki, ponieważ czasu do tego deadline'u jest mało i robię ten materiał po prostu dla ludzi, którzy faktycznie nie będą mieli czasu wieczorem oglądać ten live. No wiadomo, jest majówka, więc nie każdy ma też czas, w ogóle dla mnie ta majówka jest jestem tak bardzo zajęty, że faktycznie te 10-15 minut to dla mnie też jest dobrze, bo w sumie wczoraj pracowałem, dzisiaj pracuję, wczoraj po pracy prosto jechałem do dziadka na 80, a dzisiaj po pracy mam od razu live'a, a później jadę na grilla, więc właściwie to te 10-15 minut to jest totalnie wystarczająco. Ja nie przedłużam, jeśli lubicie moje materiały, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, na przykład jeśli mieliście udane free hity, to zachęcam do zostawienia tej łapki. Załóżmy, że mieliście więcej niż 70 punktów, to tą łapkę sobie zostawicie. Generalnie był to bardzo udany tydzień, ale zanim to o rzeczach, które nie są udane, ponieważ praktycznie no, dla większości z was i nas te podwójne i puste kolejki to jest taka sól Fantasy Premier League. Jednak jeśli chodzi o ten sezon, wiele wskazuje na to, że żadnej podwójnej i pustej kolejki już mieć nie będziemy. Istnieje jakiś tam mały procent szans, że nie wiem, kluby się nie zgodzą, czy coś w tym stylu, ale generalnie te mecze Crystal Palace z Wilkami oraz City i Bournemouth zostaną przeniesione z kolejki 37 z weekendu na kolejkę numer 37 na środek tygodnia, czyli na wtorek, więc po prostu to jest koniec, jeśli chodzi o podwójne i puste kolejki w tym sezonie. Więc mamy delikatną lipę w tym zakresie, no ale ja jeszcze na początku pokażę swój składzik z kolejki numer 34. Free hit na 76 punktów, średnio można powiedzieć, jeśli chodzi o free hity, to raczej dość słaby wynik. Generalnie moja nonszalancja z kapitanem nie wypaliła, Barnes przyniósł 3 punkty i to była w sumie ta najgorsza rzecz, jeśli chodzi o ten skład. Wczoraj w sumie liczyłem na więcej, ponieważ Mbeumo i Wood zdobyli tylko 4 punkty, a jednak na to czwartkowe spotkanie liczyłem, że gdzieś mnie wyniosą wyżej w tym rankingu, więc po prostu tutaj mamy lipę. Więc tyle słowem wstępu, jeśli chodzi o mój skład. Idziemy do kalendarza. I co do kalendarza, to no, pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to nie ma tutaj słynnych kolorków Bena Crellina oznaczających puste i podwójne kolejki. Zatem możemy się skupić właściwie tylko na tym, kto ma dobry, kto ma zły kalendarz. Jeśli chodzi o dobre kalendarze, na pewno Brentford. Brentford ma United, Ipswich, Fulham oraz Wilki. Poza tym wyróżnimy Nottingham Forest. Nottingham Forest ma spotkania z Crystal Palace, Leicester, West Hamem oraz Chelsea. City ma też ok kalendarz. Mają Wilki, Southampton, Bournemouth oraz Fulham, ale warto pamiętać, że między meczem ze Świętymi a z Bournemouth będzie też mecz w finale Pucharu Anglii i to samo tyczy się też Crystal Palace, więc tutaj ten kalendarz będzie troszeczkę bardziej napięty. Poza tym dobry kalendarz ma na pewno też Everton, Ipswich, Fulham, Southampton i Newcastle. Dwa domowe mecze z Ipswich i Southampton to nam działa na wyobraźnię oraz na koniec dodam jeszcze, że West Ham, bo West Ham ma Totki, United, Forest plus Ipswich.
Kto ma najgorzej? Myślę, że Chelsea wygląda źle, ponieważ Chelsea ma Liverpool, Newcastle, Manchester United oraz Forest. Liverpool oczywiście jest klasową drużyną, ale kalendarz tak sam w sobie nie mają jakiegoś dobrego, ponieważ mają Chelsea, Arsenal, Brighton oraz Crystal Palace. Poza tym też to Palace, no bo mają Forest, Tottenham, Wilki, Liverpool i Newcastle oraz Brighton także jakoś super nie wyglądają, ponieważ Newcastle ma Brighton, Chelsea, Arsenal oraz Everton. Właściwie co do Newcastle, no, do ofensywy raczej się nie przyczepimy, bo Brighton traci goli na potęgę, Chelsea też najlepszą defensywą świata nie jest, więc właściwie zostaje tak naprawdę ten cięższy wyjazd na Emirates, ale też jest chyba to jakoś tam do pogodzenia się, że nie będziemy sprzedawać Isaka czy coś w tym stylu. A więc teraz możemy przejść do chipów i jeśli chodzi o graczy, którzy zostawili sobie chipy, to mam nadzieję, że zostawiliście sobie maksymalnie jeden, bo jeśli zostawiliście sobie dwa, to macie delikatną lipę. Ja mam jeden i jest to Triple Captain. No i muszę go kiedyś zagrać, zaraz się dowiemy, kiedy będą takie optymalne wybory. Jeśli chodzi o menedżera, to można zagrać go na Glasnerze w tej kolejce, on gra z Forest, jest szansa na table bonus i później wymienić go na Guardiolę, który ma mecze ze Świętymi oraz z Bournemouth, więc ten układ wygląda całkiem ok. Można też bez żadnych transferów pójść w Guardiolę od kolejki numer 35 do kolejki numer 37. W tym wypadku on miałby mecze z Wilkami u siebie, potem wyjazd na Southampton i w kolejka numer 37 to mecz domowy z Bournemouth. Warto też pamiętać o tym Pucharze Anglii, więc niekoniecznie te składy muszą być aż tak turbo, turbo wyjściowe, jeśli chodzi o ligę. Zobaczymy. No i poza tym jest też opcja z Moyesem. Z Moyesem od GW35 do kolejki numer 37. On wtedy ma te dwa fajne domowe mecze ze Świętymi oraz Ipswich oraz wyjazd na Fulham i jest jakaś tam szansa na table bonus, więc jeśli by ten table bonus faktycznie był, to na pewno Moyes byłby super opcją, bo też pamiętamy, że on w tym sezonie chyba ma najwięcej punktów, jeśli chodzi o wszystkich menedżerów, więc na pewno spoko jest. Co do free hita, to myślę, że są dwie opcje. Albo GW36 i atak na mecze City z Southampton oraz Forest Leicester lub kolejka numer 38, czyli totalna la zabawa, ostatnia kolejka sezonu, wiemy wtedy, że teoretycznie jest właśnie w tej rundzie najwięcej bramek. Poza tym jest na przykład zlot w Bydgoszczy, który przy okazji reklamuje, że można przeżyć tego free hita na zlocie, cieszyć się tak naprawdę z prawie każdej bramki, która pada, no chyba że chodzi o zawodników defensywnych. Pamiętam, że Adam, gdy się poznawaliśmy, to grał tego free hita w kolejce numer 38 i dało mu to duży, duży awans. To był chyba jego wtedy najlepszy wynik, jeśli chodzi o całą karierę fantasy. Tam w pierwszym tysiącu na pewno był chyba miejsce 400 coś, nie pamiętam dokładnie, ale w każdym wypadku ten free hit w kolejce numer 38 może być całkiem ciekawą opcją. Co do wildcarda, wrzucałbym go jak najszybciej, żeby złapać jak najwięcej kolejek na tej karcie, czyli teraz w kolejce numer 35, bench boost. To jest totalnie zależne od tego, Jakie mamy składy, kiedy nam to pasuje i w ogóle GW36 wydaje się całkiem dobrą opcją na przykład, ale wtedy na przykład bramkarze, jak ktoś ma Raję i Areolę, nie mają najlepszych spotkań teoretycznie, więc to sporo zależy od składu. Co do triple captaina, to myślę, że na pewno nie grałbym go w kolejce numer 35, bo tutaj właściwie mamy średnią opcję. GW36 mamy kilka dobrych wyborów, czyli Wood na Leicester, Marmoush na Świętych oraz Mbeumo na Ipswich. Każdy z tych trzech może dać grube punkty. GW37 to potencjalnie Watkins. Watkins zagra u siebie z Tottenhamem. To jest dobry, dobry mecz, dlatego że też Totki prawdopodobnie będą grały w finale Ligi Europy, więc jest szansa na rezerwowy skład, a GW38 to Salah na Crystal Palace u siebie lub Saka na wyjeździe z Southampton. Ja prawdopodobnie zostawię sobie właśnie na ostatnią kolejkę tego tripla, ale zobaczymy. Teraz kogo bym kupił, jeśli bym robił transfery w tej kolejce? Jeśli chciałbym bramkarza, to raczej bez dwóch zdań wziąłbym Pickforda, który na przestrzeni całego sezonu jest po prostu świetnym bramkarzem. Jego drużyna zachowała 10 czystych kont. On sam zanotował asystę, też potrafi bronić rzuty karne, a ich kalendarz jest świetny, czyli Ipswich, Fulham, Southampton oraz Newcastle w kolejce numer 38. To już nie jest tak dobre spotkanie, ale na pewno Pickford byłby bramkarzem, którego bym brał. Co do obrońców, to w sumie jakichś tam turbo, turbo oczywistych opcji nie ma. Chyba poszedłbym w Gvardiola po prostu za to, że pamiętamy tą końcówkę z poprzedniego sezonu, gdzie też strzelał gola za golem. Teraz mamy kalendarz Wilki, Southampton, Bournemouth oraz Fulham. Co do innych ciekawych opcji, może ten O'Brien ze względu na kalendarz, tak jak mówiłem w przypadku Pickforda. Lub pójście gdzieś tam i trochę na kalendarz, i na liczby z przodu, ponieważ i Neco Williams oraz Ait Nouri są to gracze, którzy i dużo strzelają, i dużo mogą mieć potencjalnych asyst. Co do Neco, to oni mają też dobry kalendarz. Mają Palace, Leicester, West Ham i na koniec Chelsea i na koniec Ait Nouri. Ait Nouri teoretycznie teraz ma dość ciężkie spotkanie, ponieważ jest to City na wyjeździe. Później te mecze pod kątem czystych kąt też nie wyglądają jakoś świetnie, bo jest to Brighton, Palace oraz Brentford, ale po prostu Ryan Ait-Nouri jest najlepiej atakującym obrońcą aktualnie w Premier League. Też widzimy po punktach. On na ostatnie 5 spotkań punktów nie dał tylko raz i generalnie ta defensywa Wilków po prostu wygląda bardzo w porządku. Oni na te 5 meczów zanotowali 3 czyste konta, stracili tylko 2 gole, a sam Ait-Nouri zapisał gola i 2 asysty, więc nie wiem, czy nie szedł po prostu w Ryana Ait-Nouriego. Co do pomocników, myślę, że top 1 to jest Bryan Mbeumo i kalendarz, i forma, i karne, minuty, wszystko się zgadza, jeśli chodzi o Kameruńczyka. Dalej Bowen, tutaj też praktycznie taki sam układ mógłbym powiedzieć, jeśli chodzi o porównanie go z Mbeumo, tylko po prostu jest to trochę biedniejsza wersja. Bowen jest takim wyrobnikiem, większą różnicą. Mbeumo uważam za lepszą opcję. Jeśli chodzi o jego ostatnie punkty, to na ostatnie 4 spotkania miał 2 gole i 2 asysty, czyli średnio zwrotne jedno spotkanie. Te punkty były dobre. Co do innych opcji, mógłby to być też De Bruyne. De Bruyne jako takie pożegnanie z ligą. Wiemy, że on odchodzi po sezonie, a ten kalendarz City jest bardzo dobry. Co i minus na pewno to, że on na pewno zagra w tym finale Pucharu Anglii, więc nie jestem przekonany, czy w ciągu tych 3 dni Kevin De Bruyne wybiegnie dwa razy w pierwszej jedenastce i to jest potencjalnie minus, jeśli chodzi o tego gracza. No i też tych punktów ostatnio nie było bardzo dużo. Jeśli chodzi o ten rok kalendarzowy, to tak naprawdę on zaliczył 3 asysty w meczu z Ipswich, ale to był pierwszy mecz w tym roku kalendarzowym. Później było gol asysta z Palace, gdzie nagle zmienił się w ten swój tryb bestia. No i później tych zwrotów nie było, więc też nie jest to jakaś taka turbo oczywista opcja i wyżej cenię sobie chyba Mbeumo i Bowena. No i ewentualnie na koniec jeszcze Rogers. Rogers ma pewny skład, jeśli chodzi o Villę. Villa może skupić się w tym momencie tylko na lidze, kalendarz mają dobry. No i przede wszystkim te domowe mecze z Fulham i Spurs wyglądają jak szansa na duże punkty Rogersa. Co do ataku mamy kilka ciekawych opcji. Jest na przykład Brian Wissa, który jest najlepiej punktującym napastnikiem w tym roku kalendarzowym. Ma 88 punktów, 8 goli, 3 asysty. No i po prostu robi dobrze. No, w ostatnich trzech meczach 3 gole, asysta. Generalnie w całym sezonie tych trafień zapisał 16 oraz 5 asyst. Te liczby są niesamowite, jeśli chodzi o tego zawodnika. Dobrą opcją na pewno też jest Watkins. Watkins nie ma już konkurenta, jeśli chodzi o pozycję numer 9, ponieważ Rashford jest kontuzjowany. Kalendarz, jak mówiłem, przy Rogersie jest bardzo dobry, jak mówiłem też przy Rogersie, ich po prostu cele się zmieniły, w tym momencie jest tylko liga, tylko walka o top 4, o top 5 właściwie, więc Ollie Watkins na pewno będzie git wyborem. Poza tym Cunha. Cunha, jeśli gra, to strzela, robi świetne punkty w tym roku kalendarzowym, robi ponad 7 punktów na start, więc nikogo chyba nie trzeba zachęcać. Teraz 3 mecze po tym, gdy wrócił po tej banicji, zapisał w te 3 mecze 30 punktów, czyli średnio 10 punktów na spotkanie, nawet mimo tego, że w tym jednym meczu wszedł tylko na 20 minut, także to jest totalnie kozacka opcja. I ten mecz City wcale nie musi go przekreślać, bo forma, jeśli chodzi o Wilki, naprawdę jest wysoka. Ostatnie 6 meczów to 6 zwycięstw. Poza tym jest też Chris Wood. Chris Wood w sumie ostatnio, znaczy nie było go dość długi czas, więc to jest ten minus, ale wprawdzie gdy w meczu z Totkami oddał jeden strzał, zamienił go na gola, miał też drugą okazję, zamienił ją na gola, ale wtedy był spalony. Wczoraj akurat bramki nie zdobył, ale kalendarz też jest na pewno w porządku, szczególnie ten mecz w kolejce numer 36 może być dobry pod kątem opaski. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o wszelkie pozycje. Przechodzimy do kapitana na tę kolejkę. Co do kapitana wyróżniłbym trzy opcje, takie myślę, że najprostsze, które moglibyśmy się spodziewać, czyli Salah, Bryan Mbeumo oraz Omar Marmoush. Co do Marmousha myślę, że nie mamy żadnych wątpliwości o minuty i tak dalej, i tak dalej, ponieważ Haaland nie będzie jeszcze dostępny na tą kolejkę, ale zwróćmy sobie uwagę na formę. Jeśli chodzi o ostatnie 4 mecze, to najwięcej punktów zdobył Bryan Mbeumo, 31, ale warto pamiętać, że 18 z tego to jest to spotkanie z Brighton, czyli w pozostałych trzech meczach zdobył punktów 13, no ale też robił najlepsze liczby, ponieważ miał 3 gole i asystę. W przypadku Salaha w ostatnich 4 meczach mieliśmy gola plus asystę, a u Marmousha mieliśmy tylko jedną bramkę, co niewątpliwie jest jego sporym minusem i też on zagra na Ostatnio dobrą, dobrą defensywę, jak już mówiłem w przypadku Ait-Nouriego, ponieważ Wilki w ostatnich czterech meczach, właściwie pięciu, straciły tylko 3 gole, albo nawet dwa. Nie wiem, czy tutaj nie jest błąd na planszy, wydaje mi się, że straciły tylko dwa gole w ostatnich pięciu meczach. Więc poza tym mamy też Salaha. Co do Salaha, to jest opcja teoretycznie najlepsza w całym sezonie. Wiemy, jak jest, jeśli ktoś broni, to pójdzie w Salaha. Jeśli ktoś jest na pierwszym, drugim, na pierwszym miejscu w swojej mini lidze, niczego więcej nie oczekuje, to idzie w Salaha. Mimo tego, że Chelsea też ostatnio trochę się ogarnęła w tej defensywie, ale wciąż to jest Chelsea, wciąż to jest Sanchez i wciąż to jest Salah, więc za wiele argumentów nie trzeba używać. Ma najwyższą szansę na bramkę w tej kolejce spośród tych trzech graczy, najwyższe przewidywane punkty, więc Salah to bezpieczna opcja. Jednak ja prawdopodobnie pójdę ostatecznie w Briana Mbeumo. Wiemy, że Manchester United skupił się w tym momencie już na Lidze Europy. Bryan Mbeumo w meczach u siebie jest po prostu świetną opcją, pokazał to w tym meczu z Brighton, gdzie zdobył 18 punktów. Teraz na wyjeździe z Forest nie było tak dobrze, ale w tych meczach domowych to jest prawdziwy kot, więc też patrząc na jego liczbę i w kreacji, i w strzałach, to jest taka może niebezpieczna opcja, ale jestem niemalże przekonany, że jakieś punkty Bryan Mbeumo przyniesie w tej kolejce, więc ja prawdopodobnie skończę z opaską na Brianem Mbeumo. Co do predykcji, jeśli chodzi o bookmacherów, możemy też sobie je pokazać. No to najwyższe szanse na najwyższą liczbę goli w tej kolejce mają City, Brentford oraz Everton. Najwyższe szanse na czyste konto mają Everton plus City. Trochę niżej mamy Aston Villa, Arsenal oraz Brentford. Czy się zgadzam z tym? Nie zawsze, ale takie są po prostu predykcje. Jeśli chodzi o City, mi się wydaje, że oni mogą mieć ciężkie spotkanie właśnie z Wilkami, bo City nie jest w aż tak dobrej formie, a Wilki wręcz przeciwnie, więc jestem ciekawy, jak tutaj wyniknie. I na końcu pokazuję swój skład i moje problemy. Jeśli chodzi o moją ekipę, to ja mam Rashforda. Rashforda muszę sprzedać, prawdopodobnie wezmę sobie w to miejsce Bowena, ale właściwie nie mam pojęcia, co jeszcze zrobię, bo teoretycznie bardziej jarają mnie napastnicy. Wolałbym wziąć na przykład sobie czy Watkinsa, czy Cunhę na przykład za Matetę, bo z graczami Crystal Palace możemy mieć też pewien problem, ponieważ wiadomo, oni teraz będą grali w finale Pucharu Anglii, to będzie pewnie dla nich ten wyższy, będzie to po prostu priorytet większy niż Premier League, dlatego też Mateta może usiąść w którymś z meczów i tak dalej, i tak dalej. Może ten mecz z Forest jeszcze jest taki na podtrzymanie, ale generalnie kalendarz nie jest dobry, więc nie wiem, teoretycznie bym nie panikował, bo ten mecz z Forest jest jeszcze ok, ale później prawdopodobnie i tak z Matetą bym się pożegnał, więc może po prostu poczekam, teraz zostawię Matetę, a na kolejną rundę kupię sobie na niego Cunhę, o której mówiłem, że robi świetne punkty. Co do Saki, to też jest ważny temat. Saka, ciężko ocenić w tym momencie, czy zagra, czy nie. Wydaje mi się, że są mniejsze szanse na to, że wyjdzie w pierwszej jedenastce niż większe. Poza tym jego forma też nie była ostatnio jakoś super, więc generalnie po prostu jakiegoś pomocnika będę musiał kupić właśnie dzisiaj wieczorem podczas Deadline Live, albo za Sakę, Albo za Rashforda, prawdopodobnie za Rashforda, ale mam 0-0 w banku, dlatego też nie wykluczam potencjalnej sprzedaży Saki, choć wydaje mi się, że ostatecznie go zostawię. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli lubicie moje materiały, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Przypominam, że wieczorem jest Deadline Live, Deadline Live będzie o godzinie 18, więc zapraszam już Was serdecznie na ten materiał. Bawcie się dobrze. Ja lecę to szybko montować, bo jestem w trakcie przerwy w pracy. Mam nadzieję, że czasu mi starczy, żeby wrzucić i mam nadzieję, że macie świetną majówkę i jest słonecznie. Na razie trzymajcie się, zielonych strzałek.